Siema wszystkim, dzisiaj opowiem Wam krótko o historii naszych wigilii firmowych oraz pokażę przebieg tej tegorocznej, a przynajmniej pokażę to, co będę mógł pokazać. Zapraszam do oglądania.
Made you look, huh? Yeah, this one is for the books.
Na początku powiem coś, co może wydawać się totalnie banalne, ale jest prawdziwe, czyli to, że ta wigilia firmowa to jest rzeczywiście taki wyjątkowy dzień w ciągu roku, kiedy możemy spotkać się wszyscy, cała kadra, trenerzy, obsługa i dlatego chcemy też, żeby ten czas był naprawdę wyjątkowy, niezależnie od tego, czy spędzamy go tutaj w studiu, tak jak to miało miejsce kilka lat temu, czy w restauracji, tak jak to ma miejsce obecnie. Jako ciekawostkę mogę Wam powiedzieć, że 5 lat temu na naszej pierwszej Wigilii było dokładnie 5 osób z kadry oraz ja i Justyna. I teraz dam Wam zagadkę i 5 sekund na zgadnięcie, ile osób jest w tym roku. 5, 4, 3, 2, 1. 21 osób. <laughs> Tak, ja też jestem w szoku i nie spodziewałem się, że to rozwinie się aż tak bardzo. Mogę tylko tyle powiedzieć, że jestem niesamowicie wdzięczny, że mogę pracować z takimi osobami, które są zaangażowane, kreatywne, wysportowane i przede wszystkim wykonują swoją pracę z pasją. A może to jest po prostu ich pasja i dlatego ta praca przychodzi im tak łatwo, nie wiem. <laughs> W każdym razie jestem naprawdę, naprawdę szczęśliwy z tego powodu, że pracuję z takimi ludźmi. W tym roku będziemy mieli naszą wigilię firmową w restauracji Tu i Teraz w Rybniku na rynku. Będzie obiad, będzie kolacja, będzie stół słodkości i będzie też alkohol. Tak, tak, czasami trzeba się napić. Wszystkie osoby są pełnoletnie, także spokojnie. I mogę Wam jeszcze zdradzić, jakie prezenty dostaną nasza kadra. Będą to takie piękne firmowe bluzy, do tego kawa i jeszcze trochę słodkości. Dobra, ja już uciekam na trening po to, żeby jutro mieć nieco mniejsze wyrzuty sumienia <laughs> po tej naszej wigilii i widzimy się niedługo. Jedziemy właśnie zawieźć prezenty do lokalu. Jak widzicie, jesteśmy troszeczkę obładowani i zaraz Wam pokażę, jak wygląda miejsce, w którym będziemy spędzali dzisiejszą wigilię.
I don't care about the presents underneath the Christmas tree. I just
Pięknie będzie.
Pięknie będzie?
No, cieszę się.
<laughs> My już na miejscu. Czekamy, mamy jeszcze jakieś... ile?
15 minut czekamy na całą ekipę i zaczynamy naszą super wigilię.
15 minut.
Nie mogę się doczekać.
Ja też.
Jak tam, Krzysiu, wigilijka?
Dopiero przyjechałem.
A masz włączone, dobra.
Mam włączone.
Myśmy przyjechali kiedy?
Herbata.
Tylko.
Myśmy przyjechali dwie herbaty temu.
Dobre jedzonko?
Jeśli coś innego przychodzi do jakiegoś sklepu, to nie, nie ma szans, nie. No. Tylko nauczyła się bardzo pięknie mówią frazy jedną, nie?
Natalko, co pijesz?
Drinka.
Drinka.
Jest energolem?
Coś jak jest.
Pięknie.
Jakby co, Krzysiu, to wiesz, nie zwracaj uwagi, i tak powycinam połowę, nie? Ale po prostu muszę coś mieć.
Aha, to się nazywa surówka.
Dokładnie.
Taka, popatrz. I teraz jest najazd na surówkę, chodź.
Surówka.
Surówka.
Bo wiem, że Julka już zaraz będzie odchodziła od nas.
<laughs>
To może wręczymy prezenty po prostu. O.
A są jakieś prezenty?
Tak, mamy dla was prezenty, więc ja wręczę.
To wręcz ja...
To ja nie, bo ja głowy nie mam.
Dobra, to ja będę podawała. Paulinka bardzo ładnie opisała te prezenty, więc tu jest dla Igora, proszę bardzo. Dla Sandry, proszę bardzo.
Dla Piotrka. Gdzie Piotrek?
Gdzie Piotrek?
O!
Dla Natalki.
Dziękuję bardzo. Witalii.
Dla Paulinki K. To ty. To chyba ty.
Paulinka.
Paulinka K.
Dziękuję.
O Boże, ale się zmęczyłam. Emilka. Proszę bardzo. Dawid J.
To ja.
Proszę bardzo.
Dla Weroniki.
Dwa.
Dla Krzysia.
Dla pani Sylwii, proszę bardzo.
Dziękuję
Dla mnie, nie żartowałam, dla Oliwii. Proszę bardzo.
Dla Justyny i Bartka.
O!
Dobra.
Ja się domyślam, co to jest.
To może ja
No, Paulinka, dawaj, dawaj. Jak nagrywa, jak chcesz, ja sobie potem wytnę.
Ja nie muszę na siebie patrzeć. Ja wiem, co to chyba jest. Mogę powiedzieć, co to jest, zanim otworzę?
Nie, nie
Nie!
Ale ja wiem.
Wszechwiedzący.
Nie, mi się wydaje, że to jest obraz z moim królem Bostusiem.
No wiesz, bo
Tak?
Zobaczysz.
Jak to jest z królem, to się chyba popłaczę. Mój król! Ojeju!
Prawdziwy król.
Zajebiste! Najlepszy prezent ever!
Świata.
Podobała mi się?
Jezu, no.
O, jak słodko.
Sami malowaliśmy.
Piękne! Jezus, dziękuję wam bardzo, to jest... No ale to jest cudowne.
Piękny jest, no.
To jest król Boston, no.
Jezus, ale tak piękne jak ja. Jeju, piękne! Ale śliczne, nie? To jest najlepszy prezent ever! Jezus.
Piękny jest.
No to bardzo się cieszymy.
No i król z nami będzie. Proszę na niego uważać.
O.
I to jest wasz szef!
Oto jeszcze.
To jest wasz szef!
Czyli to on wszystkim steruje.
On decyduje.
O, ale piękne, dziękuję!
No nawet...
Pokaż.
Król i królowa.
Nawet nie trzeba w ogóle filtra dawać.
Jak ten obraz przyszedł, jak ja go otwarłam, mówię, Boże, jaki ten Boston jest ogromny.
No i teraz to jest no.
Tylko wiesz,
Ogromny. I masz ten, czekaj.
idę po Jagerka z...
Pozdro. Kończymy imprezę. Była mega udana. Do zobaczenia w następnym odcinku.
Było super!
Yo! Yo, yo, yo! Myśleliście, że to już koniec, a to niespodzianka. A tak całkiem na poważnie, to pomyślałem, że dogram się, bo pewnie wielu z Was oczekiwało, że ta relacja z Wigilii będzie nieco dłuższa. Ja szczerze powiedziawszy też. Natomiast impreza była na tyle udana, że ludzie ze sobą rozmawiali, wygłupiali się, żartowali i tak naprawdę nie było nawet kiedy wyciągnąć tej kamery, a nie chciałem też kogoś krępować jej obecnością. Zapewne też zauważyliście, że nawet na naszym Instagramie pojawiło się bardzo mało relacji, jak i na Instagramach naszych trenerów. Po prostu nikt nie wyciągał telefonów. Mam nadzieję, że jednak mimo wszystko ten materiał Wam się spodobał. Zostawicie lajka, komentarz i suba, a ja postaram się złapać jeszcze kogoś z kadry i zapytać go, jakie są jego wrażenia na temat Wigilii. Trzymajcie się, hej! Dobra Piotrek, jak wrażenia z Wigilii? Możesz mówić szczerze, najwyżej wytniemy.
Wigilia była super, mega, mega fajna atmosfera, fajna okazja, bo mieliśmy okazję pobyć właśnie z trenerami z Fit&More'a, gdzie na co dzień mamy albo nie mamy okazji się za bardzo spotkać, albo często się mijamy, więc było super fajna okazja i było mega, mega fajnie.
Dzięki wielkie.
Natalko, jak wrażenia po Wigilijce?
A mi się bardzo podobało, było pyszne jedzenie, super towarzystwo i dobre drineczki.
No i świetnie. <laughs> Dawid, jak tam? <laughs>
<laughs> Dobra, okej, lecimy.
Dawid, jak tam twoje wrażenia po Wigilijce?
No było super, w ogóle bardzo mi się podobał prezent, który dostał Justyna i Bartek. Obraz z pieskiem to był w ogóle wow, byłem zszokowany. Nie spodziewałem się, że można zrobić tak genialny prezent. I ogólnie bardzo fajnie zorganizowana, super sala, mega klimat, fajni ludzie przede wszystkim, to jest najważniejsze. A nie wiem, czy tego mogę powiedzieć, ale drinki też były dobre. Ale to ci, bo podobno my sportowcy to nie pijemy, nie? Podobno. <laughs> No i tak ogólnie bardzo fajna impreza, bardzo mi się podobało i z pewnością bym ją chętnie jeszcze powtórzył.
<laughs> Podobno. Super, dziękuję ci ślicznie.
No, jeszcze zapomniałem dodać, że oczywiście mega prezenciki my też dostaliśmy. Mamy bluzy fajne z akrobatyka, yo! Także no, każdy dostał super fajny prezent. Myślę, że nikt nie był stratny. Co prawda też nie o to chodzi, ale bardzo wszystko fajnie przemyślane. Także szacuneczek, pozdrawiam całą ekipę Fit&More i tak.
Możesz, no?
Dobra, jak zawsze było super z tą ekipą, to zawsze jest fajnie, było mega dobre jedzonko, można się było napić dobrej herbatki, także ogólnie wszystko na plus, bardzo mi się podobało.
Super. Cześć Dawid, jak wrażenia po Wigilijce?
Yo, powiem tak, na Wigilijce było prze, prze mega. Ogólnie miejsce tu i teraz jest bardzo fajnym miejscem, także polecam. Była świetna miejscówka tam u góry. No ale ogólnie moglibyśmy to zrobić nawet i w stodole, bo przy takiej atmosferze, przy takich ludziach nieważne jest miejsce, a ważni są ludzie, także jak dla mnie, no z tymi ludźmi, z którymi się widziałem na Wigilijce, tutaj z Fit&More, no jestem zachwycony ogólnie całą Wigilijką od A do Z, że tak powiem nawet i prezentami, nie? <laughs> Jestem zadowolony, więc moje odczucia są bardzo pozytywne. Mam nadzieję, że spotkamy się znowu za rok. Co jeszcze chciałem powiedzieć? Chciałem powiedzieć, że jedzenie też mają dobre, nie? Mimo wszystko. <laughs> Ale ogólnie tak, podsumowując, Wigilijka na plus, bardzo, bardzo fajnie. W ogóle atmosfera Fit&More nie jest drętwa, każdy z każdym gada. Można powiedzieć, że nawet tam był gwar na tej Wigilijce, bo każdy gada przez każdego, więc to jest plus taki, że jednak ludzie są ze sobą zżyci i mają dużo do powiedzenia i nie jest nudno. A ode mnie chciałbym życzyć zdrowych, wesołych świąt dla wszystkich.
Było super. <laughs>
<laughs> Dla wszystkich, no i czego chcesz więcej. Dużo, dużo zdrowia wszystkim życzę. Szczęścia, prezentów też, no i czego sobie życzycie.
Tak, teraz to już naprawdę koniec. Dziękujemy za oglądanie. Zostawcie suba, lajka i pozdrawiamy.